Siema, dzisiaj ja was witam. Jest z nami spingopl i Cineg.
Dzień
I
Siemano.
Dzień dobry.
dzisiaj gramy dalej.
<laughs> Dzisiaj w sensie, że w tym samym odcinku prawie co tamten, tylko że 5 minut później. Więc dzisiaj będziemy sobie razem...
Jakie 5 minut, może trochę dłużej, bo przesyłałeś mi tu pierdzieloną mapkę znowu.
No dobra, 15 minut później. No i tyle. I ja mam tu dla was taki prezent.
Przestery do cholery! Będę darł mordę! Szranc, techno! Gospel! Welcome pojebańcy! Ibiza! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc!
Się lansuję.
No dobra, wystarczy.
A, no. A. Zawiodłem się na tobie.
<laughs> Jeszcze.
Węgla macie?
Kto ma jointa, niech da jointa, jointa, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! Kto ma dziecko, niech da dziecko, dziecko, kurwa bęc! I chyt o podłogę!
Okej, wystarczy. <laughs>
A, złoto!
A, zrobić sobie złoty napierśnik.
Kurwa, ile złota.
Nachujnik.
O, i ten lapis.
Złote bloki można by zrobić.
No i upiększymy bazę.
Widziałeś naszą bazę?
Motherfucker.
Cinek widział, przecież on jest naszym stałym obywatelem na YouTubie. <laughs> Stały obywatel na YouTubie. <laughs>
Ja dodałeś przed 15 minut link do mojego kanału.
YouTube.
Patrzcie, co znalazłem!
Jaka pała od razu zmienia temat.
A ja mam 8 złota.
A ja znalazłem pumpkin seed kur...
O.
Czekajcie. Będę teraz ja kontrolował czas.
Ej, o to trzeba zadyrtować albo zakoblować, bo jak ktoś tu wpadnie,
Mniej więcej 5 minut nagrywnia. Nie.
to będzie płakał.
2-3 minuty gramy.
3. Czekaj, zaraz ci powiem ile. Nagrywamy dosłownie 2 minuty.
Aha, no to dobra, czyli 2 minuty dodaj.
Ej, ja chcę się dostać tam do red.
Do 55 po nagrywamy. Do 56.
Już tyle?
No.
Ej.
<laughs> Czemu mam jeden węgiel? Kto mi zajumał?
Wungiel.
We wsi.
Hama redstone.
<laughs> Jaki Mario? <laughs> Mario mówi o redstone, gzy.
Redstone.
Gzy.
I hyc o podłogę.
Znalazłem spawner creeperów.
O, szlak. Czego?
Creeperów.
Przecież jak?
Niemożliwe.
Wiem. <laughs> Żartuję.
Dlaczego mnie tak oszukać chciałeś, co?
A jakoś tak zacnie wyszło.
Dlaczego ty mi to robisz?
<laughs> Przepraszam.
Na którym jesteśmy poziomie?
Kliknij F3, a się dowiesz.
A? 12. Milo.
O, tyle diaksów. Nie, ja mam jakiś inny. Ja mam 15.
Ha, znalazłem.
Ho, ho, kogo? Diaksy! Do cholery! Będę dar mordę! Techno gospel!
To włącz.
<laughs>
A, znalazłem redstone. U nas... O, żelazo.
Może byśmy się wreszcie trzymali razem w tej kopalni, bo to...
Ale ja znalazłem diaksy, mam już 14.
Ej, trochę tu ciemno.
I teraz ci piździec zielony za tobą wyjdzie. Nie ty,
Mam...
Jaki lag.
noż jasny, gwint, no kolejny szkielet chce mi zrobić tak jak w drugim odcinku.
Chcę ci zrobić lask.
Ej, ja cię sunę. Chodź tu, spi.
<laughs> Nie, ja ciebie nie.
<laughs> Lol.
Co chciałeś, Cinek?
Chodź do mnie. Bo ja nie mam pochodni. A zaraz zrobię.
To sobie zrób. <gasps> Creeper, patrzcie jaki piękny. Zabiję go normalnie.
No ja nie mogę, oni tu byli, bo ta skrzynka jest pusta.
Ale wybuch.
Wybuch.
Wybuch. O, następny!
O, słyszałem coś. Gdzieś jesteście blisko.
<laughs> To ja.
Słyszysz głosy?
Słyszę głos.
<laughs> Schizofrenia.
Nie.
A!
Co ty?
No ja nie mogę.
<laughs> Nie wiem, mówię spawner creeperów.
Ile tych tam masz?
Co za krzywa pała pisze do mnie, czy włącza serwer. Będziesz w odcinku, ciesz się! Nie, nie będzie ci widać.
Bo nie wiadomo, o kogo chodzi.
<gasps> O kurwa. O ty frajerze!
Pamiętaj, że serwer jest na hard ustawiony.
Tak.
Nie, na normal najwięcej się respi.
Nie, na easy.
Na easy się.
Na easy może się spawni ich więcej, ale na hardzie to jak kiedyś...
No tak, na easy. Ale są słabsi.
O. No już ja nie mogę, kolejny. Chodź tu.
Widzicie, ludzie, to co ja? Yeah, bitches, melon seeds! I dwa diaksy.
Bardzo ładnie.
No, będziemy mieli melony.
Ej, jakie dziwne pomieszczenie.
Ej, wracamy do bazy, chodźcie.
Poczekaj, ja tu se żelazo wykopię.
Ja sobie już przypalam.
Jak prawdziwy Ślązok.
<laughs> Nie jesteśmy ze Śląsku.
Nie. Ślązoki kopią
Wągiel, wągiel.
wągiel, wągiel.
Wungiel.
A ja jak prawdziwy ajo, ach jo,
A jo! <laughs> A!
a ja prawdziwy lubelszczanin,
<laughs> Lublinszczanin.
lnianin.
Obszczajmur. Obszczajmur prawdziwy. <laughs>
Jakie tu są kurna te diaksy!
Ej, wracamy. Oh yeah.
Nie!
<laughs>
Nie. Przynajmniej nie ja tym razem. <laughs>
Diamenty! Frajer musiał mnie...
Ups! A cię zrobił.
Przepraszam.
O, tu jesteś. Dobra, wracamy już do bazy.
Mhm. Widzicie mnie?
Tak.
W którą ja stronę?
Idę. Jeszcze tylko 8 żelaza.
Kul mi te płotki. Daj mi miecz szybko.
Nie mam.
Masz.
Dawaj.
Masz za tobą.
Jedzenie coś przypalamy czy nie?
W którą stronę iść?
Nie wiem. Dobra, chodź, wracamy do domu.
Nie, no tam są diamenty.
<laughs>
No dobra, chodź.
Tak ja byłem.
To szukamy jego diaksów. Słyszałem, że mieliśmy skończyć 55 po, a jest 4 po 14.
Fuck.
<laughs> No dobra. Podzielimy na party.
Nie, ja nic nie dzielę.
Czy to tu? Jestem już blisko. Tak. A nie, to jest niżej. Kurna!
No, miał być ogarnięty gość, a nie... Spingo.
Co?
Miał być ogarnięty.
To.
O, nasz gość tym razem.
No przecież jest.
Jestem ogarnięty.
<laughs> Ale cię atakuję.
<laughs>
I ten. Taki czarny gość, co się nazywał jakoś Spin... Jak on się nazywał?
No Boże, straciłem swe items.
Tam.
Jaki przypał.
Może tu.
Dobra.
W ogóle ja nie wiem, którędy ja tam wszedłem.
To jest tylko spawner.
Jak ja tam wlazłem w ogóle?
Dead point.
O kurwa.
A nie masz zapisanego tego? Dead pointa?
No mam dead point teraz, widzę, ale nie wiem, ale nie.
No to się wkop. Gdzie? Gdzie masz ten dead point?
Bingo, mamy kłopot.
A daj mi kilof najpierw.
Gdzie ten dead point?
Daj.
Kłopot.
Co?
Jak mapka się przeniosła z IP twojego na moje, to mi zniknęły wszystkie waypointy. W tym dom.
<coughs>
Czemu za mną chodzisz?
To lekka zrypa.
Bo masz mi oddać kilo. No wkop się tam, gdzie masz ten dead point.
No to właśnie jestem teraz tu najbliżej.
5 minut masz na item.
A one pewnie i tak se leżą w lawie. Bo akurat tam frajer musiał być ten cały, jak on?
Creeper?
Szkielet.
A.
Tak akurat się wyłonił, wiesz. Elo.
Ale ja też tak miałem w tym, no.
Ale dużo tam tych diaksów było.
A ja tak miałem, nie martw się, miałem tak samo przecież, jak zobaczysz moją kamerę na odcinku zatytułowanym chyba First Blood. Tak, na pewno tak. To tam zobaczysz, że miałem podobnie.
Daj kilof, daj kilof, daj kilof, daj kilof, daj kilof.
Znikąd ta menda wyszła.
Dam ci dwie strzały i płotek.
<laughs> Dobra zamiana.
Za kilof.
Leży.
Dzięki.
Dobra, ja stąd wyłażę już.
Weź mi tu pochodnią zapal.
Jakbym miał.
Masz.
Nie mam.
Tylko mnie oszukujesz.
Muszę zrobić.
To zrób.
Gdzie ten dead point?
Już 5. No, odsuń mnie się stąd. Ej!
What the fuck? Wow!
Idź mi stąd! No dzięki, wiesz?
No przecież to wspólne są.
Co wspólne?
Diaksy.
Co? Co? Co ty mi tu? Patrz, o tutaj, o tu wpadłem.
Czy ty...
Patrz. A już tyle rzeczy miałem. Złoto miałem. Fucking bitchin'. Że to zawsze musi tak być.
Ja tak miałem w pierwszym chyba, czy tam drugim odcinku. W drugim.
No ja miałem w trzecim, tak, bo wtedy zacząłem nagrywać i wtedy mnie zajubał ten szkielet, pamiętasz?
No.
Wtedy mi, no, tak znikąd mi naprawdę wyszedł tak samo jak teraz temu.
Nie, ja się tej lawy. Koniec tej lawy. Nie ma.
Dobra, my przyszliśmy stamtąd.
Dobra.
Dobra, będziemy chyba kończyć odcinek już, nie?
No. Dojdźmy do bazy może. Ja się tepnę do ciebie.
Poczekaj, synek, sobie wykopię żelazo.
A Cinek niech idzie na piechotę.
O, o.
Daj mu łapę tak w ogóle.
Ty to jednak śmieszny jesteś.
Mogę się tepnąć do ciebie, KM?
Chwila.
To tepnijcie mnie.
Czemu masz głowę w drugą stronę? <laughs> On ma drugą głowę w stronę. On miał głowę w drugą stronę.
Tepnijcie mnie do siebie.
TP, cinek.
Nie mam waypointa, więc idę na ślepo.
Ale chyba dobrze idziesz.
No bo wiem, bo z tego bagna przyszliśmy.
Ło! A czemu? Aha.
A, fajna teksturka, kurde, zmienia się. Patrzcie na niebo, jest takie bardziej zielone, takie bardziej takie bagniste takie.
A jaka dziura tu jest?
Ja pierdzielę, jakie lagi.
No, zdeczka. Pierwszy odcinek, oczywiście straciłem wszystko.
Pożyć kobla.
To już jest szósty.
Nie martw się, ja też, kurna.
Pierwszy odcinek ze mną.
Ktoś do mnie na Skype'ie napisał.
Dobra, zakończmy na tych bagnach, to nagramy później jakiś inny odcinek jeszcze.
Nagramy, jak już będziemy w domku.
Aha. To chodźcie na liliach, rozłóżcie tam lilię i na liliach zrobimy.
Dobra, no.
Na liliach?
Na lilii... O, tu, chodź.
Czekaj, ja wezmę Lilię.
Mam.
To czekaj, ja też wezmę lilię.
Macie już ustawione.
Ja mam dwie.
Ja mam jeszcze 5.
Ha, ja mam dwie też. Ha.
No chodźcie.
Ja muszę stać na dwóch, na trzech. O.
<laughs> Ja też na trzech. Na dwóch się nie mieszczę.
No chodź.
Gdzie ty jesteś?
Tam jest.
Tutaj za tobą.
Hello! Teletubisie mówią pa, pa.
Pa, pa. Ej, może chuja z tego wyrzeźbimy.
Raz.
Co?
Nie. O nie, gnoju.
Ej, to nie we mnie!
Czekaj, no stój.
Co za... A, ja sobie lilię stawiam. Mi zarąbał ten jeden.
Ej, no weź! Ja tu robię maszynę.
Zsi.
Rzeź. To krzyż raczej wyszedł.
Okej, dobra. Chodźcie na maszynę. Cinek, chodź na maszynę.
Ty tam na końcu.
Ty po środku, będzie ciekawie, on ma najlepszego skina. A, okej, to on będzie dziurką. <laughs>
No, wiele.
Przepraszam, przepraszam.
Dobra, no to cześć wszystkim i widzimy się przy domku.
Na razie.
Cześć! Akurat deszcz, dobra.
Cześć.
Cześć.